No siema, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z G T A Online. I proszę państwa, weszła dopiero co nowa rzecz do tego G T A pięknego, naszego ukochanego, do naszej ukochanej gry, którą nie mogę grać, bo znowu wywala nas z gry, niestety. A, o Jezu, ty, ja mam pół miliona tylko, no tak, ale to na Hogatowskim e, robiłem pewne rzeczy, w sensie tuning samochodów robiłem kilku e, i nawet kupiłem nowy samochód. No kto ma wiedzieć, ten wie. Ale e, nowa rzecz w G T A, dodali ponoć misję, w końcu, w końcu wpadli na to, wiecie, to już było w, nie, nie, było to w G T A trzy, w G T A Vice City na pewno były misje dostarczania pizzy z pizzerii na skuterze. No i dodali to w końcu do G T A pięć. Super sobie myślę, więc przetestujmy to dzisiaj. Oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie jakoś pomóc tutaj algorytmowi, to zostawcie proszę łapę, komentarz, suba, jak ktoś jeszcze nie zostawił kiedyś, chociaż to już tyle subów zostawili, że uuu, panie, więcej to nie potrzeba tak naprawdę. To już lepiej na innym kanale zostawić subika. Eee, I oczywiście wpaść na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki jak zwykle macie w opisie pod filmem. Czy ja mogę być w organizacji, nie? Nie ma żadnego problemu, żebym był w organizacji. Eee, przy okazji robił tę misję dostawcy pizzy. Mam taką nadzieję. Jaki samochód zamówiliśmy? A, ten nowy! O, proszę bardzo. To jest mój nowy crossoverek. To jest niby w kategorii suwy, ale no jak widzicie, on nawet nie jest wyższy od jakiegoś małego samochodu. Także to, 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 to jest S U V. To jest S U V, który jest jakimś mini S U V-em. To, szczerze, to jest nawet trochę małe moim zdaniem, jak na crossover, więc no, ciekawie, ciekawie to wygląda. Dobra, tu jest w ogóle paczuszka, którą można byłoby w teorii zabrać, ale no to tam na razie, na razie zróbmy sobie to. I co, podjeżdżamy do takiej randomowej pizzerii w ogóle. Myślałem, że to też będzie raczej w konkretniejszych miejscach, może właśnie w Cluckin' Bellu jakimś. Ale w Cluckin' Bellu Hogaty to pizza to, to nie bardzo. No ale może wiecie, przygotowane mają bardziej... Eee, aha, czyli dobra, czyli tak, prezes organizacji wyłącz. Nie jesteś już prezesem, naciśnij E, aby rozpocząć dostawy pizzy dla restauracji Pizza Dis. Pizza Dis? Ten z YouTube'a. Mm. Dostawy pizzy, ukończ wszystkie pięć dostaw, zanim pizza ostygnie, żeby odblokować zniżkę na pojazd Pegazi Pizza Boy. Czyli pewnie skuter. Zgaduję, że skuter jest, który możemy wygrać. W sensie, o, prawdopodobnie to jest nawet ten skuter. E, Okej, okay, zanim pizza ostygnie, to wiecie co? Ja może najpierw po... O kurczę, zdecydowanie. To ja najpierw jadę do tego celu, a później lecimy do kolejnych. Czyli to jest walka z czasem. Czyli w sumie bardzo, bardzo podobnie jak to było w starych G T A.
A ciekawe, czy można byłoby na przykład na swoim skuterze to robić. Wiecie, mi brakuje szczerze takich trochę R P misji, które można byłoby wykonywać faktycznie, wiecie, opcje wykonywania ich byłyby jak na R P, czyli jest możliwość, że my się zatrudniamy do tej firmy i jeździmy na ich sprzęcie, ale jest możliwość, że nasz sprzęt wykorzystujemy też do pracy e, w roli, powiedzmy, dostawcy. No tylko musimy sobie na przykład przemalować albo coś takiego, nie? E, muszą tam jakieś wymagania spełnić. Że ja bym na przykład na swoim skuterze dostarczał takie, takie rzeczy. Jakiś taki coś w stylu Bolta, Ubera powinno być, czy jakiegoś Glovo, nie? Innego. Tego typu rzeczy. To by było fajne całkiem. Powiem wam, ja się sam zastanawiam, czy by sobie za rok, nie wiem, nie, nie zainwestować w elektryka i czy sobie po prostu w Glovo nie pojeździć na elektryku e, wtedy tutaj w moim regionie. Niestety to nie jest duże miejsce, ale wiecie, ponagrywać by można było coś ciekawego z tego. Brzmi to całkiem fajnie. Szczególnie, że widziałem właśnie taki jeden kanał chyba Dexterowskiego, który tak robi. No tylko ja, ja już kiedyś o tym wspominałem, a, że no różnica jest taka, że po prostu on, on ma duże miasto, nie? Więc tych zleceń faktycznie może być sporo. Pewnie różnych rzeczy może się też sporo dziać, więc na filmach przynajmniej tego kontentu też jest więcej, nie? Przy okazji. No i plus, yy, plus taki, że w moim regionie to już faktycznie musiałby być elektryk, a bo no ja ci, no powiem tak, no jeździć, nie wiem, kilkaset czy, czy sto kilometrów dziennie na rowerze zwykłym po tej okolicy, gdzie macie góra, dół, góra, dół, góra, dół, czy właśnie wjeżdżać w miejsca, a, które mają naprawdę spore przewyższenia, wow. No to tu byłby problem. Dobra, teraz tak. Gdzie dostarczamy kolejną? No ja bym dostarczył tu, później tu, kurczę, to mi tak nie leży mi to zupełnie, powiem wam. Dostarczymy tu, później zjedziemy do dołu i polecimy do góry znowu. W ten sposób to zrobimy. O. No dobra, ja zarobiłem dwa tysiące za dostawę pizzy, napiwek trzysta osiemdziesiąt osiem. I moim zdaniem to jest piękny obraz inflacji, jaka nastąpiła w G T A i po prostu tego, ile warta jest ta waluta w G T A. Jeżeli my za misję dostawcy pizzy dostajemy dwa tysiące, co w ogóle, wiecie, to się wydaje w ogóle dużo, jak sobie pomyślicie, o, jako dostawca pizzy trzysta osiemdziesiąt osiem dolarów na piwku, a jeszcze z drugiej strony to tak naprawdę to są małe pieniądze jak na G T A. No to, no to faktycznie to jest y, ciekawe, bo to jest misja typu pewnie raz z-, zrobicie i już nigdy więcej tego nie zrobicie, no bo po co to robić, jeżeli to jest nieopłacalne? Po co to robić, jeżeli nic więcej nie dostaniecie za to, powiedzmy?
A, no, no właśnie, to, to powinno być jakoś bardziej tak zrobione. Powinny być jakieś progi, na przykład, że jak dostarczycie pięćdziesiąt razy, to dostaniecie coś tam. Jak dostarczycie sto razy, to dostaniecie coś tam. Jak dostaniecie, jak tysiąc razy zrobicie, to na przykład wtedy zaczniecie zarabiać z tego trochę więcej. Wiecie, jakieś takie rzeczy bym porobił. Takie trochę właśnie R P, że, że to życie, czy te misje miałyby więcej sensu. No bo to, wiecie, to jest rzecz na zasadzie, no co to zmienia typowemu graczowi w tym momencie? W sensie, no co to jest? To tego nawet aktualizacją bym nie nazwał. No to jest rzecz, która była kiedyś taką yy, po prostu funkcją wbudowaną w tę grę od razu, nie? To, to były takie funkcje podstawowe. Tylko jakby gry zostały zeskalpowane troszeczkę z tych funkcji podstawowych, że można je było wrzucać później w postaci D L C, nie? I żeby nie było mowy o tym, że się nic nie robi. Od co? Dobra. Jakby było na przykład o wyjmowanie tej pizzy, czy, czy coś, skoro i tak już mamy cutscenkę tego typu, to już wyjmować pizzę też e, można by było. Bo to jest tylko i wyłącznie przecież pod R P, no, no pod nic innego się tego nie robi. Dobra, i co, ja dziesięć tysięcy pewnie zarobię, nie? Ciekawi mnie, dobra, ciekawi mnie, czy oskryptowane są też napiwki w tej misji. Gdzieś tam czytałem, że dziesięć tysięcy się zarabia za tę misję. I właśnie pytanie brzmi, czy dosłownie to jest tak, że łączny zarobek to będzie dziesięć kafli? Zaraz się przekonamy, może trochę więcej, nie? No w sumie dostajemy po dwa tysiące. No dobra, to dziesięć tysięcy plus napiwek to może być, faktycznie. No bo jeszcze dwie przesyłki za pięć razy dwa tysiące to jest dziesięć tysięcy i tędy nie przejadę, nie? Eee, jak nie przejadę, panie, co ty, na skuterze? Na skuterze tędy nie przejedziesz, proszę cię. Bezproblemowo. Proszę bardzo, i tutaj sobie wbiegam po prostu i niby pizzę dostarczam, chociaż tak naprawdę i nie wyjąłem. O. Mam nadzieję, że właśnie takie drobne rzeczy w G T A sześć będą udostępnione. Ja, ja wiem, może tak nie być, może się łudzę po prostu. Już tyle czasu czekam na G T A sześć, że, że naprawdę może za bardzo idealizuję sobie swój obraz wyśniony G T A sześć w głowie, ale naprawdę mam nadzieję, że takie rzeczy będą od razu wprowadzone i oni faktycznie będą szukali czegoś nowego, dodawania jakichś feature'ów później w trakcie, w trakcie gry. Może zamiast dodawać e, co jakiś czas takiej prostej treści do G T A Online, wcześniej ją po prostu skalpując e, z niej, to żeby po prostu dali fa- faktycznie dodatek fabularny w tym G T A sześć. Że może ten dodatek fabularny będzie jednak fajnym rozwiązaniem. A przy okazji dodatek fabularny będzie też coś dodawał do online, nie wiem, nową część, jakiś nowy teren, nowe misje, nowe, nie wiem, bronie, obrazy, samochody, pojazdy, et cetera, et cetera. Tego typu rzeczy byłyby ciekawe. No i dobra, pytanie brzmi, czy ja w ogóle po tej dostawie a, nie dostanę czterdziestoośmiominutowego delayu? Czy ja nie będę potrzebował na przykład czterdziestu ośmiu, ale to też moim zdaniem takie jest no słabe. Zrobicie pięć dostaw, zarobicie z tego powiedzmy dwanaście tysięcy i co, naprawdę delay czterdzieści osiem minut? Trzeba dawać delay jak na Cayo Perico powiedzmy, tylko po to, żeby rozwieźć pięć innych pizz? Wow, to, to by było naprawdę dziwne. Ciekawią mnie jeszcze te dwa kolejne miejsca, z te dwie kolejne pizzerie. O Jezu, my ledwo, ledwo, ledwo nadganiamy w ogóle tego suwika. Dobra, gościu, suń dupę, ja mam pizzę do dowiezienia. O kurde. Kask powinni też zakładać od razu na łeb, taki specjalny jakiś kask z tej pizzerii. Też byłoby spoko. Dobra, a tu gdzie? Już myślałem, że na dół mam to dostarczyć. Dobra, proszę bardzo, cyk. A może następnie w ogóle z powrotem do pizzerii? Raczej wątpię. Okej, pizza dis. Udało ci się dostarczyć wszystkie pięć sztuk pizzy. dwadzieścia dwa tysiące zarobiliśmy. Premia za ciepłą, świeżą pizzę to jest kolejne dziesięć tysięcy. Więc yy, otrzymany napiwek dwa tysiące i dlatego dwadzieścia dwa tysiące zarobiliśmy. Eee, no nie wiem, czy Rockstar myśli, że dwadzieścia dwa tysiące w dziesięć minut troszeczkę ponad prawdopodobnie to jest na tyle sporo pieniędzy, że trzeba nam dawać delay jakiś. No kurczę, no nie jestem przekonany co do tego. Dobra, i to nie jest mój pojazd, ale możemy nim jeździć, tak? Sobie jeszcze przez chwilę w razie W. Dobra, i to jest Pizza Dis. Teraz pytanie, czy dwie kolejne pizzerie to jest ta sama sieciówka, powiedzmy, ta Pizza Dis, czy to jest coś, cokolwiek innego? W ogóle sprawdźmy sobie ten samochód w środku, a nie sprawdzimy, bo jest za ciemno. Ale to też jest taki, taka wersja sportowa. To tu nic nie ma w tym środku, w tym samochodzie. Ja dalej nie wierzę, że ten samochód jest w kategorii suwy. Może dzięki temu będzie mocnym suwem. Okej? Ja bym przejechał się tym samochodem yy, na jakimś skill teście. O. To bym właśnie zrobił. Jakiś skill test tym samochodzikiem bym sobie śmignął.
I teraz tak. A dojedźmy sobie tylko właśnie, gdzie są jeszcze te pizzerie dwie. Ja mam nadzieję, że one mi się teraz wyświetlą. Bo kurczę, jeżeli się nie wyświetlają, to trochę lipa fest, nie? Dobra, dojeżdżamy z powrotem do miasta. Kurde, no powiem wam, ciekawi mnie to, czy ten samochód jest w ogóle wart czegokolwiek. No bo nie wydaje się zły. W kategorii suwy nie wydaje się zły właśnie. Mam wrażenie, że zawieszenie całkiem nieźle działa. Jest w miarę szybki, jeżeli nawet nie jakiś najszybszy. No pytanie, czy on jest lepszy od Draugra. Jeżeli on jest w kategorii suwy, Draugr, czy jest w kategorii techniczne. Bo Draugr jest mega mocny. I to też nie ma co, co ukrywać. Dobra, tu jest pizzeria obok mnie. Gdzie jeszcze mamy pizzerię? A, czekajcie, powinien być zna-, a, to już mi zniknął w ogóle tamten znacznik całkowicie. A, i wszystkie to są pizza dis. Dobra, to pytanie brzmi teraz tak. Czy to ten delay czterdzieści osiem minut, on się tyczy jednej konkretnej pizzerii, czy po prostu wszystkich? Ciekawi mnie to, dobra. Ale że pizza dis akurat, nie? To jest gdzieś na molo ta pizzeria, okej. Albo nawet... A, to jest tu, gdzie skaczemy! To ja, ja tutaj skaczę, na drugiej mapce wstydu tutaj wskakujemy na tę pizzerię. Okej, czyli to jest ona. Okej. Tu były te polskie jakieś napisy w tym miejscu. A tu się coś dzieje w ogóle? Okej, czyli mogę korzystać w tym momencie z drugiej serii misji. I też jest Pizza Dis, czyli tutaj nie ma nic więcej tak naprawdę, nie? Nie, nie zrobili niczego więcej ponad to. Nie wyszli ponad swoją strefę komfortu, ee, robiąc nam coś takiego. Wiecie co ja bym zobaczył w G T A, jakiś samochód? Tego Cybertrucka Teslowego. O, no. To bym mógł zobaczyć. I to szczerze by się wpisywało idealnie w ogóle w pojazdy G T A-owe. Ale no w piątce to już raczej tego nie zrobią, nie? Przynajmniej tak zakładam. Na blachach mamy, widzę, napis Pizz i cztery, które ma imitować A po prostu. Więc mamy pseudonapis pizza. Eee, o, tu? Tutaj dostarczamy pizzę? Wow. Aha, bo to jest dobra, to jest po prostu praktycznie to samo miejsce. Bez kitu, przecież tutaj dostarczyliśmy już jedną pizzkę, nie? Dobra, pytanie brzmi, czy to będą te same miejsca. Ja nie będę musiał na górę nagle jechać znowu. Nie, nie są te same miejsca, ale to jedno akuratnie jest tym samym miejscem. Także dobra, dobra. A ja tę miejscówkę takie kojarzę, panie, takie miejscóweczki. Dobra, i czemu nie mogę niby tędy sobie pojechać? Bo co, nie oznacza mi tego jako drogę? Kurczę, no be- mega wolny ten skuterek jest. Mega wolny. Panie skuterkowicz.
Fajnie, jakby go można było faktycznie zedytować i jeździć minimalnie szybciej przerobionym pojazdem tego typu. Dobra, przez barierkę. Kolejna pizza dostarczona prosto do drzwi, cieplutka jeszcze, mega ciepła tak naprawdę, gorąca, wręcz parzyła mnie w ręce, jak ją dostarczałem. Naprawdę, bez kapi, bez żartu. I gdzie teraz? Tutaj. Przynajmniej mniej więcej są też wszystkie po drodze, więc istnieje szansa, że tę przygodę z tą pizzerią zrobię trochę szybciej niż ten pierwszy przejazd. No tam nawet ten ostatni przejazd był po prostu daleki, a tutaj jest dużo, dużo bliżej. Ale może to i dobrze. Kurczę, no takie misje jak w G T A San Andreas były, nie? Z karetką, z policją, ze strażą pożarną właśnie, z dostarczaniem pizzy. Coś takiego mi się bardziej marzy. Już to by było w sumie odtwórcze, nie? A i tak byłoby pewnie fajniejsze niż to, co dostaliśmy po prostu i to, co dostajemy w tej grze niestety. Dobra, a tu gdzie? <laughs> A na jednym kole, kurczę, skuterarz jeździ. To do hotelu jakiegoś, okej, okej. Powiedzmy, że to jest hotel. Mhm. Dzień dobry, dzień dobry. Ciekawe, czy tak naprawdę te drzwi się otwierają, czy to tylko e, my słyszymy dźwięk otwieranych drzwi. E, ja bym tak chciał zobaczyć w trakcie tej cutscenki, jak wyglądają właśnie te drzwi. Wiecie, można wyjść jakby z, z postaci w trakcie cutscenki jakimiś e, e, kodami na jakichś e, modach. Więc wyszedłbym i zobaczyłbym, czy faktycznie dodali nowe otwieranie drzwi. Wow, ale się dzieje. No ale dymy. Czy po prostu jest specjalnie, wiecie, jest takie... Tak, tak jest to e, takie miejsce ulokowane kamery, że nie było widać właśnie tych drzwi, że się otwierają i jest tylko i wyłącznie dźwięk i my na przykład tę pizzę dajemy w ścianę, wkładamy. Nie? A nie, że komuś ją dostarczamy w ogóle. Dobra, gdzieś tutaj. Gdzieś tędy i tu? Nie no, ja obstawiam, że tu wyżej. A wsiąść na skuter dostawczy. No czekajcie, gdzie ja to mam? Tu dostarczyć. Ty, czyli byłem za daleko. Czyli za daleko też nie można być od skutera, jeżeli chcemy dostarczać tę pizzkę. O, widzicie? Nic nie, nie widać tak naprawdę, czy ktoś otwierał nam te drzwi. My się tego tylko domyślamy, że tak może być. Przez to, jaka jest otoczka, nie? Cała.
Ale tak naprawdę nie jesteśmy pewni, że ktokolwiek otwiera drzwi, to po pierwsze, tylko słyszymy ten dźwięk, i że ktokolwiek wyciąga ręce pod tę pizzę, bo tego nie widać. I to może być tak, że faktycznie dodali po prostu dźwięk, kamerę zalokowali w tym miejscu i my myślimy o tym, że to się dzieje. I ten budynek zawsze tak wyglądał. Po prawej stronie taki brudny. Dobra. No tak, tu zdecydowanie szybciej nam teraz yy, wyszło. Ja pierdzielę, ale ominąłem. Także udało nam się na odcinku zrobić dziesięć dostaw. Tego się nie spodziewałem, zaczynając ten odcinek, także fajnie. Chyba, I guess. Dobra, teraz w prawo. Ja sobie jeszcze zrobię, powiem wam, te trzy dostawy poza odcinkiem i zobaczę, czy faktycznie coś dostanę. To wam dogram jeszcze końcówkę najwyżej. Myślę, że tak zrobię. A co? A co? Dobra. Też nie wiem, w który dzień te, ten film wleci. Prawdopodobnie w sobotę, bo pojawi się też odcinek z takiej jednej gierki nowej, e, którą sobie testowałem, nie? Więc to też zapraszam na tamten odcinek przy okazji o szesnastej. Tamten, a ten, nie wiem, o dziesiątej. O, tu był człowiek e, widziany przynajmniej. I ciekawi mnie też, czy to był cały człowiek, czy tylko część. I znowu dwadzieścia dwa tysiące, tylko teraz tam grosze się różnią. No dobra, proszę państwa, dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko. No to co, została mi ostatnia dostawa z tej, z tego trzeciego dostarczania pizzy. Powiem wam, byłem trzy razy w tym samym miejscu, jeżeli chodzi o tę pizzkę, czyli tam, gdzie mówiłem, ej, tutaj już byłem. I dosłownie byłem tam też trzeci raz. Także fajnie. Teraz właśnie byłem u Ballasów. Także to nowe miejsce przynajmniej na tej mapie. No i ostatnie miejsce, do którego dostarczam, czyli teren bardziej, nie wiem, Wagosów, czy, czy okolice Wagosów. I gdzie ja mam tutaj to dać? Tu zapewne, dobra. Dzień dobry, dziękuję. Proszę bardzo i powinniśmy dostać złoty medal i mamy wszystkie trzy pizzerie zrobione już. Tak, dziesięć tysięcy, nic więcej chyba. O, teraz nawet dwudziestu dwóch nie dostałem. Napiwki mniejsze, widać, gdzie dostarczaliśmy pizzki. I co? Misje zniknęły i to tyle? Chyba? Nie wiem. Zobaczmy, czy mi się wyświetli jakiś złoty medal za to jeszcze. Chyba nie.